Podczas obchodów dwudziestych czwartych Dni Śmigla radni spotkali się na uroczystej sesji. W ten sposób uczczono dwudziestą piątą rocznicę pierwszych wolnych wyborów do samorządów, które odbyły się dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
Sala widowiskowa Centrum Kultury w Śmiglu pełna była osób, które zarówno w przeszłości, jak i obecnie pracują na rzecz miasta i gminy Śmigiel. W takich chwilach warto pamiętać o tym, że historia miasta jest ciągłością doświadczeń przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Uroczystą sesję prowadził przewodniczący Rady Miejskiej Śmigla Wiesław Kacperski.
Demokratycznych przemian nad Wisłą. Rolę i miejsce samorządu te- terytorialnego potwierdza tak zwała, zwana Mała Konstytucja z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego o wzajemnych stosunkach między władzą ustawodawczą a wykonawczą Rzeczpospolitej Polskiej oraz o samorządzie terytorialnym. Gwarantowała ona jednostkom samorządu podmiotowość, prawo własności i wskazywała na rolę w wypełnianiu władzy publicznej. Podstawową jednostką stała się gmina. Być samorządowcem to szanować innych, ale sz-, szanować również siebie, a także słuchać głosu mieszkańców i współpracowników.
Ustawa o samorządzie została uchwalona przez Sejm ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Po dwudziestu pięciu latach jej obowiązywania można bez wątpienia powiedzieć, że przekazanie tak dużych kompetencji lokalnym samorządom przyczyniło się do rozwoju polskiej demokracji. To fundament polskiej wolności, mówił starosta powiatu kościańskiego Bernard Turski.
Przywrócenie, proszę Państwa, idei samorządności dało ludziom nie tylko podmiotowość, ale stało się szansą na postęp ekonomiczny i rozwój społeczny Polski. Było wyrazem rewolucyjnego myślenia o odpowiedzialności i zaufania, że polskie społeczeństwo ten rodzaj odpowiedzialności uniesie. Reforma samorządowa okazała się elementem zmiany cywilizacyjnej, a samorząd jednym z największych osiągnięć politycznych nowych demokratycznych elit i całego społeczeństwa. Dziś nikt nie ma wątpliwości co do tego, że to właśnie sukcesy samorządowców składają się na pozytywny obraz Polski, na sukces całego naszego kraju.
Podczas uroczystej sesji w Śmiglu wręczono okolicznościowe medale pamiątkowe. W ten sposób uhonorowano ponad sto dwadzieścia osób, które na przestrzeni lat pracowały na rzecz śmigielskiej samorządności. Medale otrzymali burmistrzowie Śmigla Jerzy Cieśla, który swą funkcję sprawował przez trzy kolejne kadencje, Józef Cieśla, burmistrz czwartej kadencji, Wiktor Snela, który rządził Śmiglem przez dwie kolejne kadencje, oraz Małgorzata Adamczak, która zwyciężyła w wyborach trzydziestego listopada dwa tysiące czternastego roku.
Dziś, po dwudziestu pięciu latach, możemy ocenić, jakimi jesteśmy gospodarzami.
Powszechnie wiadomo, że Wielkopolanie od lat słyną z gospodarności i oszczędności. Tak więc jest to i naszą cechą. Cechą mieszkańców ziemi śmigielskiej. Najlepszym na to dowodem jest otaczająca nas rzeczywistość, będąca efektem starań kolejnych kadencji samorządów inwestujących zarówno w infrastrukturę gminną, jak i w kapitał ludzki. Z chwilą wstąpienia Polski do Unii Europejskiej mniej istotne są problemy ustrojowe, a zaczyna się liczyć umiejętność planowania projektów inwestycji. To okres dla ludzi, którzy będą potrafili dobrze wydawać środki pieniężne z Unii Europejskiej. Widać dokładnie, gdzie skorzystano z tej szansy. Okres ostatnich dziesięciu lat to okres budowania i modernizacji. To wielkie przyspieszenie w całym kraju. Warto w tym miejscu podkreślić rolę jednostek pomocniczych gminy. To dzięki sołtysom, jak i przewodniczącym osiedli gmina ma szansę się szybciej rozwijać, gdyż to oni są na pierwszym froncie i w każdej chwili są szybkim łącznikiem między gminą a mieszkańcami.
Medale dwudziestopięciolecia wręczono także przewodniczącym Rady Miejskiej Śmigla Witoldowi Omieczyńskiemu, Janowi Pietrzakowi, Urszuli Ranke, Zygmuntowi Koniecznemu, Janowi Józefczakowi i Wiesławowi Kasperskiemu. Uhonorowano także zastępców burmistrzów, sekretarzy i skarbników oraz zasłużonych dla Śmigla i honorowych obywateli miasta. W tej grupie wyróżnionych znalazł się Stefan Grys, pochodzący ze Śmigla, wieloletni prezes leszczyńskiego Akwawitu. W jubileuszowej sesji wzięła także udział delegacja węgierskiego miasta Balatonfuzsó. Umowa partnerska została podpisana w dwa tysiące dziesiątym roku. Uroczystą sesję zakończył występ zespołu Absurd z klubu Na Piętrze w Lesznie.
To chyba maj, na pewno maj, w wesołych zakochał się barwach. To chyba maj, na pewno maj, naręcza kolorów nam narwał. Bo to jest maj, zielony maj, na wszelkie zielone pojęcie. Bo to jest maj, zielony maj, który wywróżył nam szczęście. Laj, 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 la, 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 laj. La, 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 la.